Witajcie, kochani. Dziękuję Wam bardzo za dotychczasową wspólną ścieżkę, którą szliśmy, za Wasze odwiedziny, za subskrypcje, za lajkowanie, za komentarze, które zawsze czytam. Dziękuję również za wpłaty darowizn na moje konto. Dziś dziękując bardzo serdecznie z głębi serca za wspólną drogę, którą idziemy, proponuję wśród osób, które wpłacają darowizny, wylosuję jedną osobę, dla której zrobię przekaz channelingowy od jej wyższej mądrości na dany czas. I w tym miesiącu zrobię jeszcze jeden prezent. Wśród osób, które w miesiącu kwietniu będą te komentarze wpisywały, wylosuję jeszcze jedną osobę, dla której również zrobię taki przekaz. Zapraszam chętnych, którzy będą chcieli skorzystać z takiej formy do wspólnej zabawy. Miesiąc kwiecień przynosi nam dwie niespodzianki, dwie nagrody. I cóż, bawmy się, bo życie jest piękne. Dziękuję, kochani, zapraszam do nagrania. Witajcie, kochani. Dziś opowiem pewną historię z mojego życia. Mam trzy siostry. Jedna z sióstr dwa lata temu, dwa lata i cztery miesiące temu leżała w szpitalu. Stan był dosyć poważny. Pomimo że modliło się za nią bardzo wiele osób, odprawiano mszę zarówno w naszym kościele katolickim, jak i w prawosławnym, bo miała dużo znajomych wśród jednych i drugich osób. Miała dużo znajomych wśród księży, wśród zakonnic. Pomimo intensywnych modłów stan zdrowia siostry się pogarszał. Któregoś wieczoru siedziałam sobie przed komputerem, pracowałam i zadzwoniła do mnie moja najmłodsza siostra. Chwilę rozmawiałyśmy i w pewnym momencie poczułam, jakby usłyszałam głos, poczułam duszę, obecność mojej siostry starszej, która była wówczas w szpitalu. Była nieprzytomna, nie było z nią kontaktu. Rozmawiałyśmy z tą młodszą siostrą właśnie o niej. W pewnym momencie, kiedy poczułam obecność duszy tej starszej siostry, zadałam pytanie, co chce powiedzieć, po co przyszła. I ona wtedy mówił, że ona jest świadoma, pomimo że jest w szpitalu nieprzytomna, Jest świadoma, wie, co się dzieje, lata sobie po naszym tutaj mieście, często przebywa u swojej córki, siada w kuchni. Pokazała mi obraz, gdzie siada, że siada przy stole, ten stół jest blisko okna kuchennego, siada plecami do tego okna i patrzy na wprost, jak biegają jej wnuczęta. Nie byłam nigdy w tym mieszkaniu. To mieszkanie moja siostrzenica wynajmowała. Ja tam akurat nigdy nie odwiedzałam ich. Nie znałam rozmieszczenia tego mieszkania. Opowiadam, ona mi to przekazuje. Ja to wszystko powtarzam mojej młodszej siostrze. Jesteśmy na telefonie, rozmawiamy o tym. Starsza siostra pokazuje mi, że nie tylko ona często odwiedza tą swoją córkę, tą rodzinę córki, siada również przy tych wnuczętach, głaszcze po główkach, ale również przebywa w innych miejscach. I opowiada mi, że bardzo ją złości to, że lekarze ciągle coś robią przy jej ciele. Że złości ją to tak bardzo, że czasami psoci im i na przykład powoduje jakieś spięcie, zwarcie, coś takiego na urządzeniach. Oni biegną sprawdzać, a tam nic się takiego strasznego nie dzieje. Mówi, że ją denerwuje, że cały czas złości ją to, bo grzebią przy tym ciele, przeszkadzają jej i robi im na złość. Jeszcze opowiadała jakieś tam drobne sprawy i wtedy ta młodsza siostra zadaje pytanie, to zapytaj, kiedy z tego szpitala wyjdzie. I wówczas starsza siostra mówi tak, ja nie mam zamiaru wcale wracać. Ja chcę odejść. Powtarzam to młodszej siostrze, a ona mówi, jak to, jak to, przecież no, polepsza się, chyba wyjdzie z tego szpitala. I wtedy starsza siostra mówi do tej młodszej, każe przekazać, czy ty chciałabyś być otyła i tak tymi nóżkami tak ciątać, ciątać, tak sobie poszurać, posuwać się? Przecież to jest ciężko chodzić i niewygodnie. Ja już tego mam dosyć, ja nie chcę, ja stąd odchodzę. Młodsza siostra niekoniecznie dowierzała temu, co ja mówię. Zakończyłyśmy rozmowę. Następnego dnia okazało się, że starsza siostra zmarła właśnie w nocy o godzinie drugiej, a my z siostrą tą młodszą rozmawiałyśmy późnym wieczorem już. Była to pierwsza informacja, którą odebrałam, która była istotna.
Rozmawiałam później z, ze swoją siostrzenicą i przekazywałam jej to, co mama mówiła. I moja siostrzenica pyta, ale przecież ty u nas nigdy nie byłaś, skąd ty wiesz, jak wygląda moje mieszkanie? No mówię, nie wiem. No nie wiem, ja tylko powtarzam to, co mówiła twoja mama. Siostra jeszcze w czasie, kiedy przyszła przed swoim odejściem, wtedy wieczorem do mnie, powiedziała takie słowa bardzo istotne, że ona wie, że dzieci będą cierpiały, że będą płakały, wcześniej straciły swojego tatę. Są już wprawdzie dorosłymi ludźmi, ale jeszcze bardzo młodymi i każdy z nas chciałby tą swoją mamę jak najdłużej zatrzymać tutaj. Więc siostra powiedziała, że ona wie, że będą dzieci cierpiały, ale ona na to nic nie może poradzić. Ona im tego bólu nie może zabrać. To jest ich ból i one, te dzieci, same muszą sobie z tym poradzić. Ona nie jest w stanie nad tym w jakikolwiek sposób uwolnić ich, zapanować. To jest ich praca, ich praca rozwojowa. One muszą sobie z tym same poradzić. Muszą to zniwelować. One, one muszą do tego dorosnąć, żeby we właściwy sposób na takie doświadczenia patrzeć. Ja to wszystko przekazałam siostrzenicy. Syn siostry był za granicą, wrócił tutaj po pogrzebie. Te dzieci siostry poprosiły mnie o taką rozmowę i wtedy zaproponowałam im, że mogę zrobić takie spotkanie w medytacji, takie spotkanie z ich mamą. Działo się to wszystko poprzez komputer. Nie musieliśmy się spotykać, oni byli u siebie w domu, ja byłam w swoim domu i zrobiliśmy taką medytację. Podczas tej medytacji ja ich wprowadziłam w to miejsce, gdzie pokazała się siostra, było to po drugiej stronie już. Tam spotkała się ze swoim mężem, który wcześniej odszedł, i przyszli oboje. I cała historia opowiedziała ta siostra całą historię. Nie było najważniejsze dla niej to, że ona odeszła i co dzieci, tylko to, co ona miała im do przekazania w sensie budowania tutaj życia. Opowiedziała, dlaczego odeszła, opowiedziała im, jak to po drugiej stronie, co ona tam teraz robi, dlaczego tam jest. Opowiedziała, że dla niej było bardzo ważne spotkać się ze swoim mężem, bo ona tęskniła za nim. Chciała się spotkać. Ten tato, który wydawało się nie był idealnym tatą, pokazał się z poziomu właśnie tego duchowego, przepraszał swoje dzieci za to, że nie był tym doskonałym, idealnym tatą, tłumaczył dlaczego.
Ale też dawał wskazówki, które on wyciągnął, będąc po tej drugiej stronie już, wskazówki dotyczące życia, dotyczące tworzenia rodzin, odpowiedzialności mężczyzn, zachowaniu kobiet mówił. Mówił bardzo dużo rzeczy, ale też się cieszył, bo w tej medytacji zobaczył swoje dzieci i swoje wnuczęta, których tutaj za życia nie widział. Dzieci siostry były bardzo wzruszone, płakały, bo widziały te wszystkie obrazy, które ja opowiadałam, a nawet mówiły, że widziały te obrazy wcześniej niż nawet ja zaczęłam im szczegółowo to opowiadać. Pod koniec tego spotkania siostra powiedziała, że ona musi odpocząć, pobyć trochę z tym swoim mężem, pobyć trochę w tym świecie, ale za dwa lata zejdzie ponownie tutaj. Za dwa lata urodzi się u swojego syna jako chłopiec. I właśnie to jest nagranie, z tego powodu tutaj robię głównie. Minęły dwa lata. W tym momencie dwa lata i cztery miesiące i okazuje się, że urodził się chłopiec. Już kiedy żona mojego siostrzeńca była w ciąży, już przypomnieli sobie tą właśnie informację, badanie zrobili, okazało się, że jest chłopiec i dwa lata i cztery miesiące urodził się chłopczyk. Żeby jeszcze pokazać, jak ten świat jest niesamowity, bo tutaj na pewno zeszła dusza mojej siostry do swojego syna, z którym miałam mniej kontaktu, ponieważ długo przebywał za granicą, więc na pewno chciała też jako chłopiec właśnie tam odbudować siebie, ale też jako chłopiec, bo było w niej tutaj w tym życiu dużo takiej męskiej energii. Może czuła się lepiej jako chłopiec. Ale też jeszcze jest jeszcze jedna sytuacja, o której chcę powiedzieć, bo to jest bardzo ciekawe. Siostrzeniec ma starszą córeczkę, miał wcześniej mieli córeczkę. Ta córeczka, kiedy powiedzieli, że będzie drugi dzidziuś, miała jakąś swoją ulubioną bajkę o Henryczku. Jakaś tam postać była, nie wiem co to za bajeczka jest. Był tam Henryczek jakiś. I ta dziewczynka powiedziała do rodziców, że ona chce, żeby jej braciszek miał na imię Henryczek. No i też nie byłoby to nic dziwnego, gdyby nie fakt, że moja siostra na drugie imię miała Henryka. Mój tato, Henryk, chciał mieć syna, nie miał tego syna, więc pierwsza urodziła się córka, nie mógł dać Henryk Junior, więc na drugie imię dano mojej siostrze Henryka. I teraz urodziła się w formie chłopca, płci męskiej, i Siostrzyczka tego małego dzidziusia podpowiedziała, żeby dać na imię Henryczek. I najprawdopodobniej takie imię dostanie, bo już niedawno się urodził w marcu. Taki ciekawy ciąg wydarzeń. Można by było powiedzieć, że możemy sobie pewne rzeczy wyobrażać, że sobie stwarzamy, jakieś bzdurki mówimy, ale w tym doświadczeniu mamy potwierdzone pewne rzeczy i pewien ciekawy ciąg wydarzeń. W mojej rodzinie są takie, wcześniej były takie różne sygnały, takie informacje. Tutaj z siostrą było to jeszcze dużo pełniejsze, bo sam fakt, że to nie powala nas choroba, ale właśnie nasza wola odejścia powoduje, że odchodzimy. I pomimo, że naprawdę było dużo mszy za siostrę, dużo tam różnych odprawianych rzeczy, uzdrowicieli, działało, nie pomogło, dlatego że jej wolą było odejść i urodzić się w nowych warunkach, w nowej płci, w zupełnie innym zakresie swojego tutaj funkcjonowania. To pokazuje nam bardzo fajną rzecz, którą też powinniśmy zrozumieć, że z poziomu ludzkiego my przyglądamy się i widzimy tragedię, nieszczęścia, dramaty, a powinniśmy podejść do tego, że będzie to, co dusza sama sobie chce wybrać. I czy to są choroby, czy to są wypadki, czy to są jakieś inne wydarzenia, jakaś musi być metoda odejścia z tego świata, więc dusza wybiera sobie najlepszą, najbardziej odpowiednią dla siebie metodę. Nie pomoże nic, bo nic nie jest silniejsze od woli danej duszy. I my z poziomu ludzkiego, moje siostry, dzieci mojej siostry najpierw powiedziały, że to jest nieprawda, bo jak mama chciałaby odejść? Przecież była blisko związana ze swoją córką, pomagała trochę tej córce, też miała wnuczęta tutaj, które bardzo kochała. Jak mogłaby odejść? Przecież na pewno nie chciała odejść. A jednak nie. A jednak dusza mówiła coś innego i przyszła kilka godzin przed swoją śmiercią, przed odejściem, powiedzieć nam, bo przecież nie musiała. Byłoby to zaskoczenie, ale jednak nie. Chciała podkreślić, powiedzieć, podpowiedzieć nam, że jednak istnieje żywo tamten świat, przygotować rodzinę na swoje odejście i jeszcze pokazać, że to jest jej wola, jej decyzja. I śmialiśmy się tutaj w rodzinie, że minęły dwa lata, proszę bardzo, siostra moja jest ponownie Urodzona tak, jak sama zdecydowała już wtedy, kiedy kilka dni po jej odejściu robiliśmy ten proces z jej duszą. Kiedy tak podchodzimy do życia, patrząc całościowo, nie wybiórczo, ale całościowo, możemy zobaczyć, jak działa ten świat, że tamten i ten jest tak naprawdę jednym światem, a idąc jeszcze dalej, wszystko jest teraz, tu, przenika się wzajemnie, uzupełnia, dopełnia i nie ma barier, nie ma granic żadnych. Długi czas po odejściu dusza pojawiała się przy swojej córce, przy jej córce i podpowiadała różne rzeczy, ponieważ moja siostrzenica była bardzo związana z tą mamą, tak jak mówiłam wcześniej, stracili tatę, więc te więzi z mamą były silne. Było jej trudno nagle zostać samą, bo wszyscy oczekiwali, że jednak siostra wyzdrowieje. Nie chciała, ale przychodziła do niej i rozmawiały. Moja siostrzenica mówi, że musi być dalej ten świat drugi, bo chociaż wcześniej nie bardzo w to wierzyli, bo przecież rozmawia ze swoją mamą, ma sygnały, ma znaki, że jest w tym domu, zapala się światło, czy gaśnie, no miały jakieś tam swoje sygnały, ale też rozmawiała, pytała o różne rzeczy, dostawała z przestrzeni odpowiedź. Trwało to dosyć długo, z czasem to się wytraciło, ale właśnie po to, że siostra już przygotowywała się do zejścia w nowe ciało. Ten świat jest naprawdę cudowny i doskonały, pełen niespodzianek, ale też no, wspaniałych zachwytów. Kiedy teraz żyjemy w czasach niezwykłych, bo wszystko, co kiedyś było nam zamknięte, teraz staje się jasne, jawne, otwarte. I dzięki temu ten świat przestaje mieć swoje właśnie tajemnice. Wszystko zostaje objawione. Do wszystkiego będziemy mieć dostęp. Jeśli tylko jesteśmy czyści, wyzwoleni z tych programów Starego Świata, będziemy potrafili to wszystko dotknąć, mieć perspektywę właściwą i usłyszeć, zobaczyć ten świat. To dzisiaj, kochani, na tyle. Takie przyszło mi, żeby podzielić się z wami tym. Ten mały Henryczek urodził się w połowie marca. Jeszcze go nie widziałam. Wybieram się odwiedzić go i sama jestem ciekawa, jaka będzie, będzie odbiór, jaka będzie reakcja.
Dusza siostry, która wie, że ja to wiem wszystko. <laughs> Ciekawa jestem sama, jak to będzie funkcjonowało. Kochani, dzisiaj na tyle może, bo mam dużo tutaj takich podpowiedzi, co powinnam jeszcze nagrać, więc spokojnie będą może następne jeszcze filmiki. Ja Wam za dziś bardzo dziękuję i do następnego razu.